Stanisław Michalkiewicz opowiada m.in. o przywróceniu do orzekania Igora Tulei, konflikcie między PO a PiS czy zarzutach wobec Wojciecha Olszańskiego.
Proszę Państwa, nadajemy ten filmik 30 listopada, co jest ważne, bo Janusz Szpotański wszystko przewidział. W Towarzyszu Szmaciaku jest taka scena, jak to u Rurków jest kolacja, a po kolacji się zaczyna słynny mecz Polska-Argentyna. No dzisiaj też właśnie 30 listopada po kolacji się zaczyna słynny mecz Polska-Argentyna. Cała Polska zamiera w oczekiwaniu, czy Polska wygra, wierzą święcie, chyba że Putin coś tam znowu knuje i zmieni w ostatniej chwili lot piłki, która ominie bramkę argentyńską, a argentyńską piłkę wsadzi w bramkę polską. No miejmy nadzieję, że aż tak daleko złowrogie moce Putina nie sięgają, ale i w związku z tym spokojnie oczekujemy na rozpoczęcie meczu, słynnego meczu Polska-Argentyna. A tymczasem, proszę Państwa, dobra wiadomość. No to znaczy dobra, czy dobra, to się jeszcze okaże, bo jak każda wiadomość, także i ta ma swoje plusy dodatnie i ujemne. Otóż do tej pory pan sędzia Igor Tuleya zajmował pierwsze miejsce na czele Białego Orszaku Męczenników Praworządności w Polsce. No ale dzisiaj się okazało, właściwie wczoraj, że Izba Odpowiedzialności Zawodowej Sądu Najwyższego odwiesiła mu zawieszenie. Także pan Igor Tuleya może wrócić do orzekania, bez którego cierpiał srogie katiusze, no i był na czele Białego Orszaku Męczenników Praworządności. Warto zwrócić uwagę, że to odwieszenie zawieszenia pana sędziego Igora Tulei nastąpiło akurat w czasie, kiedy pan minister Szynkowski vel Sęk prowadzi w Brukseli żmudne negocjacje z Komisją Europejską w celu odblokowania środków z Funduszu Odbudowy. Jak pamiętamy, jednym z pretekstów tego szantażu finansowego niemieckiego, do którego Niemcy używają instytucji Unii Europejskiej, był brak praworządności w Polsce. No a dla Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości odsunięcie pana sędziego Igora Tulei od orzekania to było najbardziej karygodnym tutaj występkiem faszystowskiego rządu dobrej zmiany przeciwko praworządności. No i teraz pan sędzia Tuleya <laughs> Został przywrócony do orzekania. Proszę Państwa, widać wyraźnie, ile racji mieli starożytni Rzymianie, mówiąc, że nie ma takiej bramy, której by nie przeszedł osioł obładowany złotem. No jak chodzi o tyle złota, ile tam preliminowane jest dla Polski w tym Funduszu Odbudowy, to nic dziwnego, że przed tym osłem obładowanym złotem otwierają się nawet spiżowe podwoje Sądu Najwyższego. Ale jest tutaj pewien problem, mianowicie taki, że w Izbie Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, podobnie jak w ogóle w całym Sądzie Najwyższym, no i w innych sądach, są dwa rodzaje sędziów. Pierwsi sędziowie to są legalni, to są sędziowie, którzy byli rekomendowani do nominacji przez starą Krajową Radę Sądownictwa, w której zasiadali sędziowie, co to samego jeszcze znali Stalina, ale też są nielegalni sędziowie, którzy już zostali rekomendowani do nominacji przez nową Krajową Radę Sądownictwa, w której nie zasiadają sędziowie, co to samego jeszcze znali Stalina, bo oni najwyżej znają Jarosława Kaczyńskiego albo Zbigniewa Ziobrę. No i teraz zachodzimy w um z Podgornym Kolą, który to sędzia odwiesił zawieszenie panu sędziemu Igorowi Tulei, bo jeżeli sędzia nierządny, czyli ten rekomendowany przez starą Krajową Radę Sądownictwa, w której zasiadali sędziowie i tak dalej, no to wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ale jeżeli to zawieszenie mu odwiesił sędzia rządowy, czyli nielegalny, no to nie wiadomo, czy pan sędzia Igor Tuleya jest zawieszony, czy odwieszony. Widzimy, że obrońcy praworządności w Polsce wpadli we własne sidła. No i teraz dopiero się rozpocznie tutaj deliberacja, czy pan sędzia Tuleya będzie mógł orzekać, czy też nie będzie mógł orzekać. No tu osioł obładowany złotem wiele wyjaśni, nawet jeżeli to sędzia, który odwiesił, był nielegalny, no to <laughs> przymkniemy na to oko, bo przecież Polska musi dostać te subwencje i pożyczki z Funduszu Odbudowy. Myślę, że te cofanie się rządu dobrej zmiany na całej linii w sprawie praworządności, a widać odwieszenie sędziego Tulei pokazuje, że cofamy się na całej linii, No to może nie przynieść tutaj oczekiwanego rozwiązania, dlatego że Niemcy znajdą inny pretekst, żeby te fundusze w ramach szantażu finansowego przeciwko Polsce, żeby te fundusze dla Polski nadal blokować. Jak pamiętamy, tam jeszcze pojawiły się i kamienie milowe, a wśród nich kwestia dobrostanu Sodomczyków. Otóż Polska podobno narusza Kartę Praw Podstawowych, niedostatecznie dbając o dobrostan Sodomczyków i Gomorczyków w naszym nieszczęśliwym kraju. No to jak wszyscy sędziowie, sędzia Żurek, sędzia Juszczyszyn, sędzia Tuleya zostaną przywróceni do orzekania, no to pewnie wypłynie kwestia dobrostanu Sodomczyków. Ale nie uprzedzajmy faktów. Proszę Państwa, tymczasem naczelnik państwa, który no widzi, że sprawa przyczyn katastrofy smoleńskiej już właściwie mało kogo w Polsce rajcuje, że ta operacja dążenia do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec utknęła tam w notach dyplomatycznych, które pan poseł Mularczyk, znaczy pan wiceminister spraw zagranicznych Mularczyk produkuje w ilościach stachanowskich, wysyła teraz nie tylko do rządu niemieckiego te noty, ale wysyła również do wszystkich państw Unii Europejskiej i NATO. No i nie wiem, mu twierdzi pan wiceminister Mularczyk, że spotyka się z przychylną reakcją tych państw. Ciekaw jestem, jakie odpowiedzi uzyska, bo może uzyskać odpowiedzi w formie zapytania, od kiedy ma te objawy. No więc widząc, że te wszystkie pomysły na kampanię wyborczą nie bardzo tutaj wypaliły naczelnikowi państwa, wpadł na pomysł uchwalenia ustawy, na podstawie której powołana zostałaby specjalna komisja, podobna do tej komisji, która się zajmowała reprywatyzacją nieruchomości warszawskich, która by prześwietliła wszystkie decyzje rządowe i biznesowe, jakie zapadały od roku 2007 do roku obecnego, żeby tutaj wykryć nie tylko ruskich agentów, którzy tam działali w imię interesu, na rzecz interesu putinowskiego, ale również lobbystów podejrzanych, którzy też działali. No i tutaj zapanowała nerwowa atmosfera dlaczegoś przede wszystkim w Polskim Stronnictwie Ludowym, który tam pan Kosiniak-Kamysz bardzo ostro zaatakował ten pomysł, że do czego to doprowadzi i tak dalej.
A pan Piechociński nieubłaganym palcem nawet wytknął rządowi dobrej zmiany, że w latach poprzedzających rok 2007 też rozmaite rzeczy się działy na odcinku współpracy polsko-rosyjskiej. Proszę Państwa, no teraz tam w Sejmie awantura, odgrażają się pan poseł Kowalski, że Tuska postawi przed Trybunałem Stanu, a potem do więzienia go wsadzi. No zobaczymy. Myślę, że wszystko, jak to u nas, zakończy się wesołym oberkiem, dlatego że tu nie chodzi o to, żeby kogoś wsadzić do więzienia, a zwłaszcza Donalda Tuska, który przecież tutaj pozostaje pod ochroną naszego złotego pana, tak jak wcześniej pozostawał pod ochroną naszej złotej pani. No tylko żeby króliczka gonić po prostu, żeby opinia publiczna miała takie makagigi do ekscytowania się. W ten sposób nie trzeba będzie w ogóle jakiegokolwiek problemu, realnego problemu państwa poruszać, tylko będą się wszyscy na tej komisji, tam będzie 9-osobowa komisja, ma być eksperci i prawnicy, no to wyobrażam sobie, jakie tam będą zażarte spory o różnicę łajdactwa między jednym obozem a drugim, no ale to ma dobre, znaczy ma plusy dodatnie takie, że właśnie nie trzeba będzie już żadnego tematu dotyczącego realnych problemów państwa poruszać, tylko całą kampanię wyborczą wypełniłby spór o różnicę łajdactwa między obydwoma obozami. Proszę Państwa, nie wiadomo jeszcze, czy do uchwalenia takiej ustawy dojdzie, no ale zobaczymy. Na razie jeszcze jest to w fazie projektu, bo o ile mi wiadomo, przynajmniej do wczoraj jeszcze ten projekt tej ustawy w Sejmie się nie pojawił. Proszę Państwa, w momencie, kiedy u nas tutaj trwają takie przygotowania do kampanii wyborczej, to w Bukareszcie zebrali się ministrowie spraw zagranicznych państw NATO. No i wygląda na to, że po tym szczycie w Bukareszcie wojna na Ukrainie na dobre przejdzie w stan przewlekły, dlatego że ministrowie spraw zagranicznych uchwalili, że będą Ukrainie dostarczać broni, no i że państwa NATO odbudują infrastrukturę krytyczną, którą rosyjskie ostrzały rakietowe na Ukrainie zniszczyły. No, rozumiem, że jak już państwa NATO tę infrastrukturę krytyczną odbudują, no to złowrogi Putin znowu ją ostrzela, no i znowu trzeba będzie ją odbudowywać. W dodatku jeszcze państwa NATO będą dostarczały Ukrainie broni, ale sekretarz generalny NATO, pan Stoltenberg, powiedział, że NATO nie jest stroną tego konfliktu i nie zamierza nią być. No a jeśli chodzi o Ukrainę, to Ukraina może zostać przyjęta do NATO, ale nie wcześniej jak po ostatecznym zwycięstwie nad Rosją. No widzimy, że wojna potrwa <laughs> jeszcze jakiś czas, dopóki w państwach NATO nie osłabnie ten entuzjazm dla odbudowywania, ciągłego odbudowywania, takiego syzyfowego odbudowywania Ukrainy, no i do dostarczania jej broni. Coś może być na rzeczy, bo wprawdzie Stany Zjednoczone ustami słodszymi od malin, ustami sekretarza stanu Antoniego Blinkena zadeklarowały na odbudowę infrastruktury 50 milionów dolarów. No ciekaw jestem, ile Polska tam na ten cel przeznaczy, bo Polska gotowa jest poświęcić wszystko dla Ukrainy. To jest pewna różnica między właśnie Polską a Węgrami, bo Węgry pod przewodnictwem Viktora Orbana najwyraźniej są sługą narodu węgierskiego i Viktor Orban, nie bacząc na wojnę na Ukrainie, cały czas troszczy się o sytuację Węgrów na Rusi Zakarpackiej, podczas kiedy Polska już o nic innego się nie troszczy, tylko żeby tutaj eksport ukraińskiego zboża tutaj był bez zakłóceń kontynuowany. W tym celu przekazał pan premier Morawiecki 20 milionów, przepraszam, dolarów. Warto zwrócić uwagę, kto na Ukrainie eksportuje to zboże. Otóż to są latyfundia oligarchów, liczące sobie, obejmujące ponad pół miliona hektarów, od pół miliona hektarów, od ponad pół miliona hektarów, 570 konkretnie tysięcy hektarów, do 120 tysięcy hektarów, nie licząc już takich mniejszych. No więc to są ci eksporterzy ukraińskiego zboża i rozumiem, że te tłuste połcie Polska będzie tutaj za te 20 milionów, no dobrze, że nie więcej, smarowała. Otóż o ile Węgry Widać wyraźnie, że pod przewodnictwem Viktora Orbana są sługą narodu węgierskiego, o tyle władze polskie, zgodnie z tym, co powiedział pan Łukasz Jasina, rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, są sługą narodu ukraińskiego.
Pytanie z internetu, tu odczytam. Czy Kaczyński po oddaniu władzy ucieknie z Polski, jak pan sądzi? No sądzę, że nie ucieknie. Gdzie ucieknie? Po co zresztą? Myślę, że no teraz tak się tam odgrażają, że wszystkich powsadzają za kratki, ale jak przyjdzie co do czego, to myślę, że taka surowość nie będzie zastosowana, ponieważ ci, którzy by ewentualnie powołali rząd, to będą sobie zdawali sprawę, że oni też stracą władzę kiedyś. W związku z tym lepiej nie przeciągać struny. Lepiej nie przeciągać struny. No, ja byłem członkiem Trybunału Stanu. I będąc członkiem Trybunału Stanu przekonałem się, że to nie ma to... Że to tam... Zwróćcie Państwo uwagę, że w sprawach naprawdę istotnych dla państwa obydwa obozy idą ręka w rękę. Natomiast walki kogutów prowadzą o sprawy takie nie są tam. Gdakanie się słychać pod niebiosa, pierze się sypie dookoła, ale tak naprawdę to z tego nic nie wynika. Z tego nic nie wynika, więc myślę, że jak my to wiemy, to Jarosław Kaczyński tym bardziej to wie. Proszę bardzo. Proszę pana.
A jak pan zapatruje się na statuty kaliskie? Jak było co 11 listopada, takie scalenie.
Tata, dlaczego miałbym się zapatrywać na statuty kaliskie, skoro to jest dokument, który w Polsce nie obowiązuje już przynajmniej od 300 lat. Przynajmniej od 300 lat. Ostatni raz był aktualizowany za króla Stanisława Augusta. Więc no, nie widzę powodu, żebym miał się do tego ustosunkowywać.
No i tu jeszcze drugie pytanie, jak tam pan się odnosi do spraw szczepień i przymusowych szczepień oraz segregacji sanitarnej?
No, jestem przeciwny przymusowi szczepień i segregacji sanitarnej. Dlatego, że no, z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że to wprowadzenie segregacji sanitarnej, jak i przymusu szczepień byłoby niezgodne z konstytucją. Rządy i tak się tam mało co liczą z tymi konstytucyjnymi drdymałami.
I to od samego początku epidemii, bo zwróćcie Państwo uwagę, że rządy przejęły władzę dyktatorską, korzystając z okazji. No i drugi skutek, który też wystąpił na samym początku jeszcze, że rządy przeszły na ręczne sterowanie gospodarkami. Bo tam przechodząc do porządku nad zasadą swobody działalności gospodarczej, gwarancjami dla własności i tak dalej. Więc to jest główny powód. No albo trzymamy się jakichś reguł, albo nie. Jeśli chodzi o szczepienia, no to ja się zaszczepiłem. Tak, no to jak pani widzi, żyję, nic się nie stało. Natomiast zwróciło moją uwagę co innego, że przed każdym tym zaszprycowaniem musiałem podpisać cyrograf, że ja to robię dobrowolnie.
Wręcz nawet na własną prośbę.
Nie, nie na własną prośbę, tylko że dobrowolnie to robię. Dlaczego? Ano dlatego, że w Konstytucji jest postanowienie, że nie można zmuszać nikogo wbrew jego woli do udziału w eksperymencie medycznym. Więc rząd, jak widać, sam nie jest do końca pewny, czy to nie jest eksperyment medyczny.
Chyba jest pewny. Chyba jest pewny, skoro każe podpisywać.
No to chyba jest pewny, tak. Chyba jest pewny i nie wprowadza obowiązku. Zresztą nigdzie nie wprowadzi, żaden rząd nie wprowadził obowiązku. Wszędzie jest to na zasadzie dobrowolności.
Aha, no i tu jeszcze trzecie pytanie. Jak tam pan odnosi się do działalności Wojciecha? No, ma zarzuty teraz na razie, no Wojciecha O. Z NPTV.
Proszę pana, no teraz jak ma zarzuty, to za to, że tam się odgrażał, że będzie kogoś tam zabijał. No to <laughs> wie pan, no to trudno, żeby, tym bardziej, że a jeśli chodzi o poprzednie tam w związku z tym statutem kaliskim. Więc ja to mówiłem, także to nic nowego tu nie powiem. Jak już wspomniałem, statut kaliski od 300 lat w Polsce nie obowiązuje i nie wygląda na to, żeby tu ktoś go chciał przywrócić, moc obowiązującą. W związku z tym spalenie statutu kaliskiego Żydom w niczym nie przeszkadza. Żydom w niczym nie przeszkadza, bo to w ogóle no tak jakby, nie wiem, spalić stare gazety.
No ale reperkusje wystąpiły.
A reperkusje wystąpiły dlatego, że to Żydom nie przeszkadza, natomiast to im dostarczyło amunicji do oskarżania paliwa, do oskarżania rządu polskiego, że toleruje tutaj antysemitnictwo, a rząd skorzystał natychmiast z okazji, bo był oskarżany z powodu Marszu Niepodległości o sprzyjanie tu faszyzmowi To rząd natychmiast skorzystał z okazji, wsadził tam pana Osadowskiego, pana Olszańskiego i pana Rybaka do zakraty. Bo jak? Nie tolerujemy tu żadnego faszyzmu, o proszę bardzo. Także to wszyscy powinni być zadowoleni, łącznie z nimi, dlatego że no, tanim, stosunkowo tanim kosztem, jak przynajmniej na razie, uzyskali palmę męczeństwa. No to każdy powinien być zadowolony.
No i tu jeszcze czwarte pytanie o obecną sytuację, te właśnie protesty truckerów w Kanadzie.
Tak.
Jak tam pan się zapatruje?
No to bardzo ciekawa jest sytuacja, dlatego że tutaj jadąc do Poznania się dowiedziałem, że burmistrz Ottawy wykupił wszystkie pokoje w hotelach, żeby nie <laughs> mogli się zakwaterować. A tam zima jest, więc to rzeczywiście jest pewien problem.
Minus 40, 30, 40.
Natomiast ten konwój wolności, bo to się tak nazywało, cieszy się poparciem społecznym, co mogłem zobaczyć na własne oczy, bo mój honorable correspondent z Kanady przekazał mi takie nagranie. Chyba z Manitoby. Jedzie ten konwój wolności, te wielkie ciężarówki udekorowane flagami kanadyjskimi, jedna za drugą po głównej drodze, a na wszystkich skrzyżowaniach z bocznymi drogami stoją grupy ludzi, wymachują flagami kanadyjskimi i wiwatują.
Tak. Wiwatują.
Więc chyba, no i wreszcie premier Trudeau uciekł gdzieś w mysią dziurę się schował, nie wie co robić, bo no to przy takiej skali protestu, a tam jeszcze trzeba jedną rzecz wziąć pod uwagę, że jestem prawie pewien, że większość z tych kierowców, o ile nie każdy, zabrał ze sobą karabin. Więc opanowanie czegoś takiego siłą mogłoby być bardzo trudne, chyba że wojsko by się tu... Ale to trzeba by było jakieś tam, nie wiem, lotnictwo zastosować i ciężką broń. Więc to nie wchodzi w grę. To chyba nie wchodzi w grę.
Wojsko powiedziało zresztą, że nie.
No to ja myślę, no żaden...
A policja powiedziała, że nie ma środków, żeby załatwić.
No bo nie ma oczywiście, bo nie ma, także żaden przytomny wojskowy by się na to nie zgodził, także to, no nie wiem, jakieś rozwiązanie, bo oni nie domagają się zbyt wiele.
Na razie się ograniczył do wpisywania numeru rejestracyjnego.
Domagają się, bo dlaczego kierowcy? Dlaczego kierowcy? To powód jest taki właściwie błahy. Dlatego, że mieliby obowiązek, jak wracają tymi ciężarówkami ze Stanów Zjednoczonych, a tam ruch towarowy między Kanadą i Stanami Zjednoczonymi jest bardzo duży, to musieliby odbywać kwarantannę.
I nie chodzi też tylko o samą kwarantannę, tylko że kwarantanna tam wygląda tak, że się instaluje delikwenta w hotelu i on za ten hotel musi zapłacić. To mniej więcej $5000 taka kwarantanna kosztuje. No więc dla takiego kierowcy to wcale nie jest taka rzecz bez znaczenia. Tym bardziej, że jak któryś przejeżdża kilkakrotnie, no to właściwie już nie ma sensu pracować, bo na kwarantannę wszystko wyda. Więc ja ich rozumiem doskonale. A poza tym tego premiera Trudeau to tak entre nous muszę powiedzieć, ja go uważam za wariata w sensie medycznym. No, ale to być może się mylę, bo to najgorzej jest stawiać takie diagnozy na odległość, ale no takie sprawia wrażenie. Proszę bardzo.
A jak się tam pan odnosi do prezydenta Zbigniewa Potockiego, drugiej RP, prezydenta tamtych dowodów suwerena?
Proszę pana, czy mogę się uchylić od odpowiedzi na to pytanie?
Czy telewizja ASME będzie na tym portalu Marcina Rolle i Pan Bajuch?
Nigdy! Nie, no słyszy pan, to ja nie jestem tutaj.